Bardzo proste i szybkie jedzenie włoskie, piadina. Do piadiny, włoskiej piadiny potrzebujemy tortillę cienką, pomidorka, prosciutto lub culatello, jeśli ktoś ma szczęście znaleźć, buratę lub mozzarellę, no i rukolę, rukolę e, umytą, odsuszoną.
Czyli otwieramy buratę, odsączamy.
Tortilla jak się zaróżowi troszeczkę pod spodem, to wtedy ją przewracamy na drugą stronę.
Burrata ma pos- śmietankowy posmak i jak będzie nałożona na tą gorącą tortillę, ona się będzie fajnie rozpuszczała. Lecimy teraz z pomidorkiem.
Dobra, ja biorę.
Tutaj też plasterki.
Nie. Tak się nauczyłam.
Ok.
Tak, tak mniej więcej, o, już, już nawet sporo, sporo, sporo. Teraz damy kroić wtedy. Damy tak, prosciutto. Tak, z dwa, trzy plasterki na piadinę. Okej. Zobaczymy z drugiej strony, czy już się zarumieniła. Na tyle, jeszcze troszeczkę, a w sam raz. Dobra. Teraz damy pomidorka solo i rukolę. Raz, dwa. Damy szczyptę soli. Tak, na smaczek. I damy rukolę. Raz, dwa, tak, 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 tak. Zawiniemy. Teraz tak, już jest prawie zrobiona. Tyle. Na deskę. Chodźcie na deskę, chodźcie. Piadina tak naprawdę to jest takie proste i szybkie jedzenie, więc y, można dać do środka cokolwiek ktoś sobie życzy. Ale chciałabym powiedzieć, że taka podstawowa to jest właśnie ten ser, chociaż we Włoszech używają stracchino, stracciatella, ewentualnie yy, squacquerone. W Polsce nie mamy takich serów, więc wystarczy ta burrata czy mozzarella, a można nadziewać wszystkim, co komuś, co ktoś smakuje.
Co wymyślimy?
A co byś chciała?
Jakieś kolejne włoskie danie. Zapraszamy. Smakuje wyśmienicie. Rewelacja.